Witam serdecznie w kolejnym gniocie. Na wstępie dobra wiadomość jest taka, że ten kurczak biedny żyje jeszcze. Gorsza jest taka, że nogi ma powykręcane jak paragrafy. Zaraz no, spróbujemy coś z tym zrobić, to za dużo powiedziane. No. Dam mu witaminy, bo mam takie dla małych kurczaków. Z wodą się rozrobi. Grzeje się dalej, no będziemy obserwować. Trzymam za niego kciuki. A dzisiaj muszę się zabrać za zrobienie coś z tymi starszymi kurkami, tą czwórką, bo już się rozbestwiły. Latają po chałupie, a to trochę już przesada. Trzeba się za to zabrać, jakąś siatkę czy coś założyć. Zaraz będę tutaj kombinował. A ekipa, jak widać, ma się dobrze. Awantura na rejonie. Spokój. Już. Już. Ten taki zadziorny jest. Do puszki. Już. Uspokój się. Będziesz tu białego zaczepiał. Ta szarańcza je coraz więcej. Już przewala co się da. A tutaj ten biedak. No przejdź kawałek. To pokażesz, jakie masz nogi. O, widzicie? Takie ma powykręcane te łapki. Może zgaszę lampkę na chwilę, to będzie lepiej widać. Światło przystawię. Robię tak specjalnie, bo oglądają mnie ludzie, co się dobrze znają na tym. O, takie ma powykręcane biedak. No leć, leć, już się nie denerwuj. O, dużo wody pije. Taki jest plus. Jest słabiej, ale coś tam dziubie. Tu ma trochę tego jajeczka i tam czasem coś dziubnie. A chodzi jak Katarynka. Non stop tak. Piszczy. Cały czas, bez przerwy. On chyba nie śpi wcale. Zobaczymy. No nie wygląda on najlepiej, ale też nie najgorzej. A dzisiaj muszę coś tutaj wymyślić, bo ta ekipa to już sobie wycieczki urządza, które zostawiają takie różne ślady. Nawet tutaj. I to najwyższa pora jakoś im to tutaj zblokować, bo już się nawet zdarza, że przeskoczą do tych obok. I co ciekawe, już na krawędzi sobie siądą i potrafią już tak spać.
Może jakąś grzędę im zrobimy, niech się już przyzwyczajają. Zaraz będę kombinował, skoczę do garażu, poszukamy, co tu da się wykorzystać. Też nie chcę nic za dużego, żeby im nie przysłonić światła. Niech tu mają trochę jasno. A ty gdzie się wybierasz, kolego? Wracaj do siebie. No i znalazłem kawałek takiej siateczki plastikowej. Zaraz spróbujemy to jakoś zamontować. Jak widać, za długo się nie musiałem z tym męczyć. Wystarczyło położyć na górę. Powinno wystarczyć. To jeden problem mamy dzisiaj z głowy. Biedaki zakratowane. Teraz trzeba im zrobić grzędę. Jeszcze parę dni, mam nadzieję, że połączę je z tymi. To będzie prościej. Ale póki co te są za duże, te są za małe. No i trzeba tak kombinować na dwa kartony. Dobra. Idę jakichś patyków poszukać, coś się tu wymodzi. Przynajmniej już wiem, czym połączę te patyki na grzędę, bo znalazłem trytytki. Tylko teraz trzeba iść patyków jakiś poszukać. Może coś tu będzie. Coś się z tych chabzi tu wyłamie. Jo, nawet proste, elegancko. Nie próżnuje kogut. I dobrze, zalężenie dziewięćdziesiąt procent. Dobrze, dobrze, kogut, tak trzymaj. Nie przeszkadzaj sobie, ja tu tylko grzędę dla małych zrobię, bo na dworze to wieje, a tu u was zawsze cieplej, przyjemniej. Dobra, mam nadzieję, że coś widać. To powiedzmy te będą boczne, trochę za duża różnica w wysokości. O, te zrobimy boczne, wstawimy trochę szerzej. U góry damy ten najcieńszy, ten tu, najgrubszy na dole. Francja elegancja. Trzyma się jak fabryczne, można sobie regulować trochę na boki, ale nie rozpada się. Zobaczymy, czy kurczakom się spodoba. A ty znoś, znoś dalej jajo. Zawsze się przyda. A tu ta skubana siedzi. Halo, czarna, żyjesz?
No, żyje. Uważajcie na czarną. O, bo ona dziobnąć lubi, jak jej się przeszkadza. Trochę jajek już jest dzisiaj. Ale to potem się jajkami zajmiemy. No, pasuje jak ulał. Trochę się boją tego ustrojstwa nowego. Na razie to dziobią. Dam im chwilę, zobaczymy, czy będą korzystać. Ja tu będę obserwował i się włączę, jak coś zaobserwuję. Na razie to im smakuje ta nowa grzęda. Przynajmniej mają zajęcie. Uwaga, jest pierwszy odważny, który wlazł tutaj wyżej, bo tak na tym niżej to już tam skikała. Jest i pierwszy. Może zgapi od ciebie reszta. Jak, podoba się nowe ustrojstwo? Na razie to się podoba do dziobania. Obdziobują te gałązki. Jo, żeby to się nie rozjechało. Trzeba będzie wzmocnić konstrukcję, bo widzę, że to się obali zaraz. Jest coraz lepiej, są postępy. Tylko jak siatkę założę, to na tym najwyższym będzie im trochę ciasno. Dobra, na razie nie zakładam. Odkąd mają tą grzędę, to nie wyskakują. Na noc pewnie założę. Dobra, dwa się przekonały. Zobaczymy jak reszta. Ale to pewnie w następnym gniocie dopiero wam wrzucę, bo już tu czatuję i czatuję i pierwszy raz mi dało, udało się uchwycić, jak dwa siedzą. No ale widać jakiś sens to ma. W miarę im się tam podoba. O, podoba się, zaraz wylecą. I udało mi się nagrać wszystkie cztery. O, jeden już zrezygnował. Ale dobra, chwila była. Już wszystkie tu się w miarę zmrawiają do tego. A ten najbardziej, o ten taki. Tylko bokiem jest, znaczy tyłem. A ty co tu zaglądasz? Dobra, to tyle o tym wynalazku. Zobaczymy, czy tak będą spały w nocy. Się okaże, ale o tym to na następnych gniotach. A te dwa pingwiny sobie upatrzyły tutaj taką kropkę na kartonie, gdzie ma łączenie. I pukają w to i pukają. E, niech pukają i w kamerę też pukają. Smacznego. Bardzo szybko tutaj bałagan robią. Jeszcze teraz to im zmienię na nowe ręczniki, a jutro, pojutrze wymienię im też na trociny, bo Te trociny lepiej zdają egzamin. Tych jest dużo i szybko nasiąkają te ręczniki. Jednak te trociny lepiej chłoną. Nie trzeba ich zmieniać po trzy cztery razy na dzień, a tam raz na dwa trzy dni. Myślę, że będzie w porządku. Na koniec jeszcze aktualizacja, co u tego malucha. Ano tak jak widać, krzyczy, krzyczy, wodę pije, mało je, mało chodzi, no ale żyje. Siłę ma, bo głos ma donośny, no i tam dziubie, dziubie sobie pomału. Zobaczymy, może te witaminy z wodą mu pomogą. Czas pokaże. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Takim na szybko, bo krucho z czasem. Ale co tam najważniejszego się dzisiaj działo, to wam pokazałem. Przy okazji teraz zebrałem jajka. siedem sztuk, czyli taki standardowy wynik. Biorąc pod uwagę, jaka jest pogoda, no to całkiem nieźle. A wy co tu znalazłyście? Nie wiadomo. Kawałek ziemi przeoranej samochodem to już jest gdzie podziobać, już jest gdzie pogrzebać. O, aby przyszły roztopy, aby do wiosny jakoś się przeżyje. A jutro, mam nadzieję, znowu się uda wrzucić aktualizację. Dalej trzymajcie kciuki za tego biedaka. Na razie dobrze idzie, bo żyje, drze się głośno. Ale czy wyjdzie na kurę, czy koguta, to zobaczymy. No, szanse takie są pół na pół, to optymistyczna wersja. No nic, nie przedłużam. Trzymajcie się, na razie, cześć.